Cześć, z tej strony Robek, a to kolejny odcineczek z gry American Truck Simulator dwa. Ja cię, ja cię witam w kolejnym odcinku. I co? Na wstępie chcę was bardzo przeprosić za nienagrywanie tej gry ponad, no, pół roku w dobrym toku. Jeżeli się uda, to z pół roku, może z pół roku, nie wiem ile, ale nie mało. Tu się wrąb. Okej. Wjechaliśmy jako tako. Ym, jak mówię, przepraszam za nie nagrywanie. Długo, bardzo długo nie nagrywałem tej gry, po prostu gdyż mnie y, i farming, i w tym momencie Euro Truck y, trochę wciągły. Wciągły mnie te gry i po prostu nie miałem kiedy i nie miałem jak po prostu tego nagrywać. I dzisiaj y, chyba to jest trasa nieskończona z tych starych odcinków. Ja po prostu w tej grze nie byłem już naprawdę bardzo, bardzo dawno. Mm. Już nawet nie pamiętam, jak to się wszystko... Tu jest chyba wszystko to samo co w y, euro, także nie ma tam zbytnio jakichś większych problemów. Y, no, no większość, speed, no nawet nie jest tak źle. I co? I dzisiaj, słuchajcie, jedziemy z trasą starą. Wieziemy, co my wieziemy? Wieziemy etan, czyli łatwopalną substancję, także trzeba uważać na maksa, bo etan jest naprawdę zły. Więc e, jedziemy. No jedziemy, to jest chyba jakieś szybkie zlecenie wtedy wziąłem, bo e, ciężarówka moja to jest Kenworth, a to jest Pe- Peterbilt. Także mm, to tyle. Arizona żegna czy wita? Chyba wita Arizona. Jesteśmy w stanie Arizona. Nie jest źle. I co? Jest wszystko, jest stoper, ma, możemy sobie spokojnie, na fajnie nagrywać. Yy, także lećmy. Yy, ile ten? Wow, ma nastukane, ma sześćset, sześćset osiemdziesiąt? Czy nie? sześćdziesiąt osiem tysięcy ma kilometrów ten Peterbilt. Znaczy, przepraszam, nie kilometrów, mil. Bo to się nie liczy tutaj w kilometrach, tylko w milach. Także no nie mało ma. U, przekroczyłem prędkość.
Rzuciliśmy teraz na luz. Kurde, dawno się nie grało w Americana. I takie są skutki. Dobrze, tylko ciężarówki. Okej. Ustawmy sobie tempomat. Jeżeli sobie ustawiłem, ustawiłem tempomat, dobra. Na siedemdziesiąt pięć, tak jak pokazuje nam znak. I co? Dzisiaj no, powrót, powrót do starych gier, czyli powrót w tym momencie... Mm, powrót do, do Americana i chyba jeszcze dzisiaj strzelę wielki powrót do Farming Simulatora piętnaście. Taki malutkie przypomnienie, powrót, tak to mogę nagrać, na określić, bo coś i Farming Simulator siedemnaście nie chce mi się ładować, dysk mi coś nie przyjmuje, nie karty, tylko tego, no, yy, płyty, więc yy, tak średnio ile jest osiem procent ładowania na telefonie, żeby przesłać film, osiem procent, no to nawet dobrze. Proszę się zatrzymać na następnej kontroli. Aha, czyli... Dobrze, dobrze, czyli tu. Musimy wjechać, bo dostalibyśmy karę. Bo pamiętam, jak kiedyś nie wjechałem. No to jest akurat troszkę, szczerze powiem wam, e, siedemdziesiąt pięć tysięcy L B S-ów. A jeden L B S to nie powiem wam ile ma. Więc jedźmy. Dobra, siedemdziesiąt pięć. No trochę głupio, że musieliśmy się akurat zatrzymać na stacji i cały, można powiedzieć, wyhamować, bo jakbyśmy nie wyhamowywali, no to byśmy pewnie dostali mandat, bo to jednak wiecie. Yy, dobra, jeszcze jeden pas, przechodzimy na kolejny pas. I dobra, aha, tu jest coś takiego, agrafka, nie agrafka, agrafka inaczej wygląda. No coś jest na pewno coś takiego podobnego. No, a no, takie klasyko. Tu jest pięćdziesiąt. dwadzieścia pięć, rany boskie. Nie na tym. Je, w ogóle mi zostało czterdzieści cztery tysiące. Ej! No w tym momencie ty we mnie walnąłeś. Nie ja w ciebie. No spokojnie. O, dwa samochody przyjadą.
Kurde, patafianie je... No, wiecie o co chodzi. A, mam pięć, za trzy godziny, kurczę, to pauza, a mam to osiem godzin jeszcze jazdy, to musimy wykręcić pauzę. Przy... Lepiej. Nie wjadę ci głębiej. To ci odpitala, nie wjadę w głębiej. Nie wjadę głębiej. Nie wjadę głębiej, gdyż nie ma miejsca. Rany boskie, jednak ci Amerykanie to są... Wiecie. No i co, skręciłeś? Nie skręciłeś, dobrze ci tak. No jednak Amerykan jest troszkę denerwujący w tym momencie. Kurde. Jak mówiłem, dzisiaj jeszcze wielki powrót do Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Jak mi się uda. E, czyli powroty, tak to będę można będzie określić, do Farming Simulator. E, będziemy wracać na starą mapkę. Wiem, że pewnie popularnością to może się nie będzie cieszyło, bo gdyż to będzie tak stara gra, ale ja po prostu myślę, że dzisiaj takie, dzisiaj ogólnie sobie robię dzień nagrywania, i czyli cały dzień nagrywam, w sumie jak tak to mogę określić. Więc yy, tłukę się pilotem, jakbyście się pytali, tłukę, bawię się pilotem od kamery. Nie, nie bójcie się, bez kamerki, yy, bo to tak, mam pilota od chyba Toshiby, Toshiby tak mam pod ręką, więc się bawię. Fajnie przynajmniej, kurczę, siedzi sobie tutaj, nie uszkodził mi etanu, nie uszkodził mi etanu. Dobra. Okidoki. Fajnie, bo w tym Petersbildzie jest nawigacja i to jest tym dużym, dużym big, big plusem. W ogóle nie pamiętam jedną rzecz. Bank. Brałem, brałem, brałem kredyt. Dobra, pierwsza mapka. Ja cię rąbię, dopiero tu jest postój. Nie, dobra, może się uda nam dojechać. Bo, bo zostało nam dwie godziny, godzina. Dwie godziny jazdy jeszcze. No to może zdążymy. Wie, wiem, że będzie nam ziewał jak nie wiem co, ale to klasyka. Ja w Eurotrucku jak gram sobie poza odcinkami, to zazwyczaj b, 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 tak zajeżdżam, żeby miał dwadzieścia minut jeszcze do przerwy, dziesięć minut. Ostatnio kiedyś zajechałem, miałem pięć minut do przerwy.
Także słuchajcie, to jednak... Hmm, żeby dojechać na tą rąbaną pauzę, to jednak trzeba się poświęcić trochę. Ale no to trudno się mówi. Ciekawe, czy dzisiaj w ogóle dojedziemy do celu, czy będziemy znowu tu trzeci odcinek, ale wątpię, że będzie tu trzeci odcinek z Amerykana. Znaczy no, drugi odcinek. Myślę, że sobie jak gdzieś teraz nie skończymy, to skończę sobie go za odcinkiem i później wracamy do Farming Simulator siedemnaście, bo piętnaście. Tak, obiecałem sobie pito, ale dzisiaj piętnastka. Musi, musi być dzisiaj piętnastka. No, słyszycie, już mi ziewa. To jest głupie, bo w Ameryce są czerwone... Kurde. Jakim cudem sto procent? Ej, słuchajcie, mamy sto procent uszkodzeń i trzydzieści trzy etanu. Jakim cudem mamy setę? Ja cię kręcę. Kingman? No muszę się wrócić tyle. Kurde. No to fajny powrót do Amerykana mamy. Nie warsztat. Musieliśmy naprawić, bo to... Aha. A, czekajcie, tak a propos de facto, ile mamy jeszcze? To pozostało dwadzieścia godzin, dziesięć godzin. I dostanie... To co za świat. Drzemniemy się od razu. Okidoki. I możemy zapinać naczepę. No to dzisiaj sobie Robek nie zarobi. Dobra, jedźmy. siedem godzin i pięćdziesiąt cztery minuty.
Kurde, ale jakim, słuchajcie, cudem walnął mnie chyba raz. I kurde, od razu mi wyskoczyło sto procent uszkodzeń. No jakim cudem, powiecie mi, powiecie mi? No właśnie, też ja wam nie powiem. Serio. Się o wszystko dorąbują te gliny w Amerykanie. Znaczy nie dlatego przestałem go nagrywać, że mnie też wszystko to denerwowało. No ale trudno. Jeszcze raz musimy zaliczyć tą... Będziemy jechać jeszcze raz tą autostradą. Bo nic wam nie zrobię, bo musimy zajechać, o tyle. Tamten kawałek musimy przejechać i zjechać. No jeszcze musimy zatankować, rany boskie. Na trzysta mili. No wystarczyłoby mi, ale muszę zatankować, nie ma bata. Racie kręcę. W ogóle mam włączone światła? Mam. No i taki super powrót, kurczę. Mamy już failowy odcinek na dzień dobry. Także jeszcze zobaczymy, jak to w farmingu piętnaście. Czy będzie taki sam fail? Okidoki. I trzynaście minut i trzynaście sekund. Ciach, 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 tak, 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 tak. A w ogóle radio co tam? Radio działa, jest, ale nie mam neta. Dlatego dzisiaj nie ma multiplayera z farminga, bo nie mam L S, bo nie mam L S, nie mam neta. Jakby był internet, to by coś czuję, dzisiaj byłby M P z farminga, ale że nie ma neta, no to nie ma M P z farminga. Nie ma live'ów, nie ma nic, bo nie ma neta. Nie, słabo. Też tak uważam, że słabo. Hmm. Ciekawe, ile dostanę z hajsu, ile dostanę siedemnaście tysięcy, to ja bym pięć tysięcy tych dolców dostał za tą trasę, będzie dobrze. Camp Verde. I lecimy. Dobra. Lećmy. Ładny Petersburg, tylko szkoda, że go uszkodziłem w stu procentach. Co nie?
I co, co by wam dzisiaj opowiedzieć? Dzisiaj mamy wtorek, godzinę jedenasta pięćdziesiąt dwa. Także całkiem dobrze. Kurczę, muszę się poprawić na siedzeniu, na krześle, bo coś mi się niewygodnie zrobiło. Mm, męczę się już z tym trzydzieści dziewięć minut, jeszcze farming, farming piętnaście. Kurczę, nawet nie pamiętam, co ja ostatni raz w nim robiłem. No. Pamiętam, że kiedyś wapno wywoziłem. Ostatni odcinek to był... To był obornik plus gnojowica. Taki pożegnalny. Mhm. Nie wiem, coś się wymyśli, nie bój żaby. Coś się porobi w powrocie. Bingo właśnie. Kurde, wyhamowałem. Hamuję, a tu ciu. Tak nie mój samochód, to się nie ma co trzaskać. Stój, nie, próbuj. No, dzisiaj taki średni odcinek. Jakoś w Eurotrucku mi to lepiej idzie. Tutaj tak średnio. W ogóle na mapę, co tam ciekawego na mapce? Kurde, a ja mam tyle już państw zjeżdżonych. Harbor. Dostałem mi te. I tu, a to kurde. Tak średnio wam powiem. Mhm, dobra. Dużo państw tu jednak ma zjeżdżonych. Czy już dużo miast ma zjeżdżonych w Amerykanie. A w Eurotrucku strasznie malutko, także w Eurotrucka będziemy teraz w sumie się bawić, nagrywać. O, Ranchuś, Range Rover. P trzydzieści osiem czy nie? czterdzieści jeden gali. Dostało nam sto dziewięćdziesiąt dziewięć mil. sto osiemdziesiąt pięć mil. Kurczę, ale ja bym dojechał, to mi tak starczy, że tak wystarczyło, że ino ino. Ale jednak musimy wyjechać. Kenworth. Peterbilt. Będziemy sobie zgadywać, co to za ciężarówki. O, jest i moja ukochana stacyjka. Czy ukochana? A nie tankowałem tu kiedyś? Nie, chyba nie tankowałem. Tak mi się przynajmniej wydawało, że tankowałem.
Tankujmy. Dwa dolary, dwa dolary za gala. Za galony. sto pięćdziesiąt. Ile wejdzie? Galony. Galów. sto osiemdziesiąt dwa galony weszło. No to ilość trzysta siedemdziesiąt dwa dolary. To jeszcze nie takie super ekstra pieniądze. Memory. Tak, nucę sobie jakąś piosenkę, bo kiedyś składałem, wczoraj składałem film i tak mi wpadła w ucho, że jednak składanie filmów z muzyką to strasznie wpada w ucho muzyka później. Naprawdę. Tak mi wpadła w ucho, że no nucę se. Choćby i teraz. cztery, sto czterdzieści, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt dwa mile, cztery godziny jeszcze. Hmm. Jeżeli polecimy autostradą cały czas. Phoenix. Autko. Zjazd fajny. I autko, auto, autostrada. Nie wiem, szczerze. Jedziemy przez Phoenix. Phoenix to będą korki pewnie. Jest już dziewiętnasta minuta. Na maksa średnio, żebyśmy dojechali do Phoenix, albo jak to niektórzy w jakiejś bajce gadali, Phoenix, także jedziemy do Phoenix i trudno, no. Galon. Pisze jak byk. Firma Galon. Rany boskie, człowiek się zapatruje. No, Phoenix, Phoenix. Ble, wpadło mi to całe Phoenix. Będę teraz gadał Phoenix, a nie Phoenix. No naprawdę, słuchajcie, tak mi wpada w ucho ta piosenka, jest fajna, taka rytmiczna, naprawdę bardzo fajna pioseneczka. No i wpadła mi w ucho. siedemnaście procent. Mhm. Teraz na tą stronę, bo tu zjeżdżamy. E, tu, na pewno tu. Tak.
To są akurat zjazdy fajne, bo możemy ciąć osiemdziesiąt pięć i się nie cackać. Los Angeles. Ale akurat tu jest za dużo dróg. Nie połapałbym się. Także ja tylko przejeżdżam. I mogę jechać dalej. Kurczę, co to jest tempomat? Jak się nie mylę. No, uciekają mile, uciekają. Bardzo szybko. Już ze stu sześćdziesięciu zostało się dziewięćdziesiąt. Hmm. A, lotnisko. Ktoś startował czy ląduje? Czekaj, tam jest to lotnisko, czyli ktoś wystartował. Dobrze. Tutaj już osiemdziesiąt jeden mil. Leci ten czas w trasie. Teraz zjeżdżamy na wprost. No to widzę, były dwa pasy, no to nie było się czym przejmować, ale na wszelki wypadek, żeby nie było. Zjechaliśmy sobie na tamten. O, widzę, ktoś jedzie patelnią. Wiezie żwir? Gruz? Żwir albo, żwir albo gruzy. Jedno z dwojga. Mhm. No i zostało pięćdziesiąt mil ze stu sześćdziesięciu. Taki bonusowy odcinek dwadzieścia pięć minut będziecie mieć. Tak. Jestem ciekawy, ile dostanę za to zlecenie, skoro ma trzydzieści cztery procent uszkodzeń. Naprawdę, dzisiaj naprawdę nie, nie udał mi się w ogóle odcinek dzisiaj. Niby, niby powrót, ale mi się nie udał ten powrót. Także trudno się mówi. Może w następnych odcinkach będzie już lepiej. Skręcasz, jedziesz prosto, jedziesz prosto. Takie... Jak to wygląda? No to ja tu już, już muszę... O kurczę.
Zjechać na trzeci pas. Bo ja tutaj skręcam. Jeszcze światła, super, to żeście dorąbali. A to Post Ads, Express, FedEx. Żeby nie było FedEx, to dali Post Edix. Post Ed. Ed. A, my mamy czerwone. Ale się popatrzył na... No właśnie, ja jeszcze nie ogarniam trochę tej... Yy, no. Świateł w Ameryce, więc... Kolejna ciężarówka FedExu. Bo to są ciężarówki FedExu, tylko żeby nie było prawa autorskie, dali Post Edex. Post Ed. Kurde, na skręcanie mają tylko zielone światło. O, my też już. Dobrze. osiem mil, trzynaście minut, dwadzieścia cztery minuty nagrywania. Za świat taki wielki powrót. Mm, bardzo fejkowy. Yy, powrót. Aha. Tu trzeba jechać dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. A, tu widzę, że byłem w tym mieście wiele razy. Bo już mam odkrytą agencję pracy. Tak, bo widać i garaż też mam już odkryty. Nie mój, bo ja nie wiem, gdzie mam garaż nawet. Yy, muszę dopiero zobaczyć, bo dawno w tej grze nie byłem. Na, na pewno nie ten. Yy, gdyż jest kup. O, depaj, depaj. Może zdążę jeszcze? Nie, do, nie ma co się śpieszyć. Yy, tu, tu, tu. Mm, jeszcze kawałeczek, podjedźmy. Zaraz będzie, bo ci już mają czerwone, to my będziemy mieć zaraz zielone. Na skręcanie mają. Mm. O, jest zielone dla nas. Dobrze. No dobra, dzisiaj troszkę dłużej macie święto. Aha, na stopie trzeba się zatrzymać. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, w tą, w tą.
Tam też będzie stop, tam nie ma stopa. Także nie musimy się na szczęście zatrzymać. Musimy całe miasto przejechać, czyli dużo tych. O, jest siódma, się światło zaświeciły. Czyli raz, a no są jeszcze tylko jedno światła. Chyba. O, jeszcze zielone, super. Musimy się pośpieszyć, żeby nam nie... Nie, nie, nie zmieniło się na czerwone. Kafe, może kawusie sobie strzelimy, B P. O, to, to tu. Dobry, ja tu żem etan przywiózł. No, doć to do was, nie? No. Dobra, przepraszam, śpieszy mi się pomin. Minus dwadzieścia cztery tysiące. E, czy nic nie dostałem? Jeszcze karę za uszkodzenie dostałem dwadzieścia cztery tysiące. To nic, ja wam dziękuję za ten y, fejkowy odcinek i zapraszam do kolejnych odcineczków. Na razie.